Gdzie my jesteśmy?
Właśnie płyniemy tunelem zakochanych.
To faktycznie tunel, ale ja się w nim nie zakocham. O to co? Sam nie wiem, Scooby, ale ten tunel musi być nawiedzony.
Tutaj jest bardzo romantycznie. Przychodzą zakochane parki, obejmują się, no i potem jest weselisko.
Wolne żarty. Przestań się przytulać, Scooby, jesteśmy tylko kumplami. Hej, a co ty znowu kombinujesz?
Szukam jakiegoś wyłącznika, powinien być gdzieś na suficie.
Kołyszesz łódką, zaraz się potopimy!
Spoko, jestem starym wilkiem morskim. Doskonale wiem, co robię. Zdaję sobie sprawę, że tracę równowagę. I że chlupnąłem.
Dokąd może prowadzić ten tunel?
Chodźmy dalej, to zaraz się dowiemy.
Przecież gdzieś musi być ten wyłącznik. A to co? Tajna klapa w suficie.
Patrzcie!
Ręka!
Mam ją!
Ależ to pan Dick Van Dyke! Biedak zemdlał.
Panie Van Dyke, pobudka!
Prędko, prędko, ludzie, to najwspanialszy lunapark świata. Właśnie... Co? Gdzie ja jestem?
W najwspanialszym lunaparku świata.
Chcesz go kupić?
Już nas raz o to pytałeś.
Wiem, złotko, ale teraz jest dużo tańszy.
A gdzie my jesteśmy?
W najwspanialszym lunaparku na ziemi.
No a konkretnie?
Nie wiem, stary. Myślę, że znaleźliśmy się w jakimś tajnym korytarzu.
Nikt mi nie powiedział o tym korytarzu, kiedy kupowałem lunapark. Szczerze mówiąc, nie wspomniano mi o wielu rzeczach. O tych odgłosach też.
Jestem ciekawa, skąd one dochodzą.
Ale ja nie.
Ja też nie. Sprawdźmy, kto tutaj tak stęka.
Może upiór?
Czy musiałaś to powiedzieć?
Przepraszam.
Hej, kudłaty, Scooby! Odgłosy dobiegają z tej strony.
Wiem, Dick, dlatego pryskamy w przeciwną stronę. I widzę, że ta strona przeszła na tamtą stronę.
Teraz stoimy pod karuzelą. Tutaj są maszyny, które nią kierują.
Stękanie dochodziło właśnie zza tych drzwi. Przedziwne kostiumy.
One świecą.
A duchy to po prostu fikuśne atrapy.
Poruszane drucikami i sprężynami.
Więc to wszystko lipa.
Ale ten głos nie jest lipny.
Cii, ktoś się schował za tymi turbinami.
Ciii, ja znam tego siłacza. Mówił, że odchodzi z Luna Parku.
Ale nigdy tego nie zrobił. To on był duchem, bo tylko jego muskularna ręka pasuje do tej upiornej łapy.
Ty chyba masz rację. O, ledwo mogę ją podnieść. Ten gość musi mieć krzepę, ale po co straszył w moim Luna Parku?
Oprócz krzepy mam świetny słuch. Wszystko słyszałem, Van Dyke. Opracowałem genialny plan, bo miałeś myśleć, że Lunapark jest nawiedzony.
Ale dlaczego?
Żebyś sprzedał mi go za bezcen. A wtedy, zamiast wciąż dźwigać ciężary w pocie czoła, stałbym się bogatym szefem Luna Parku. Niestety, ta banda wścibskich dzieciaków pokrzyżowała moje plany, więc teraz pora wyrównać rachunki.
Widzicie, jak zgiął stalowy pręt sztangi?
Nie zamierzam tutaj czekać, żeby potrenował na mnie ten chwyt. Nie jestem ze stali. Chodu, Scooby!
Daleko mi nie uciekniecie!
Ratunku! Poniósł mnie narowisty koń na narowistej karuzeli!
Zaraz zatrzymam tę karuzelę i capnę ich!
Koleś, zjeżdżaj z moich tutti frutti!
To moja Skubigała!
Oho, Ina, co tu się stało?
Cóż, poszło jak po maśle, a raczej po